Valtra serii T to siedem ciągników sześciocylindrowych od mocy stu pięćdziesięciu pięciu do dwustu siedemdziesięciu koni. Jeżeli masz średniej wielkości gospodarstwo i szukasz ciągnika głównego bądź w większym gospodarstwie szukasz ciągnika do lżejszych prac, to za mną stoi odpowiedź na, na Twoje potrzeby. To ciągnik Valtra T sto siedemdziesiąt cztery Verso, który jako jedyny na świecie, jako ciągnik Power Shift jest obsługiwany dźwignią jazdy. Jeżeli chcesz, żeby ciągnik jechał szybciej, nie musisz zmieniać manualnie biegów, wystarczy, że pchniesz dźwignię jazdy do przodu, a ciągnik automatycznie zmieni bieg, e, i dostosuje prędkość obrotową silnika, aby te obroty były jak najniższe i spalanie również było możliwie niskie. Jeżeli chcesz, żeby traktor jechał wolniej, wystarczy cofnąć dźwignię jazdy do tyłu, ciągnik zredukuje bieg, obniży obroty i wszystko.